Halo, Krystian!
Cześć, Maciuś.
Muzyka gra... Ktoś mnie woła, ale nie wiem skąd. Halo?
Cześć, Maciuś, halo.
Krystian? Halo?
Halo, Maciek.
Halo? Ha, halo?
Halo, Maciek. Halo.
O kurde, tu jesteś! <laughs>
<laughs> Czekałem na ciebie, mój młody padawanie.
O kurde.
Kiedy zwrócisz na mnie uwagę swoją?
Chodź, Krystian, chodź tu szybko, szybko, szybko na słoneczko, na słoneczko, na słoneczko i...
<laughs> Po co, po co? Co jest?
I wobbly life.
It's a wobbly life.
I wobbly life.
Chodź, idziemy dzisiaj, idziemy zrobić, bo ostatnio ktoś nam napisał, że zwaliliśmy jedną rzecz i musimy ją naprawić.
Siema. Jak zwaliliśmy jedną rzecz, co?
No normalnie, zwaliłeś na przykład szafkę. Zapraszam cię do naszego prywatnego środka transportu, jakim jest helikopter bojowy. Tak naprawdę nie jest bojowy ani trochę.
V trzy zero w turbo.
V siedemnaście.
V trzy zero w turbo.
E, powiem ci, e, żałuję jednej rzeczy, że nie ma w tej grze, tak z perspektywy. Szkoda, że nie możemy na dachu sobie respić po prostu y, latających. Na przykład idziesz, kupujesz helikopter, nie wiem, za pięć tysięcy i możesz go tam zrespawnować, ale na przykład możesz też zrespawnować tam U F O.
No. Krystian.
To byłoby fajne. Słucham cię.
U F O da radę przyzwać. Pisali mi w komentarzach, ale już zapomniałem, no.
Tak?
I dodatkowo też można...
O. A może mamy jakiś ten telefon jak w G T A?
Nie ma... Pod strzałką może. Nie, nie działa.
Nie ma nic?
<laughs> Sprawdziłem, w lazie coś sprawdziłem, no.
Jakiś strzał?
Ale o, o nie.
<laughs> A!
O, o, jakiś ślizgawkę zrobiłem.
Przeżyłem.
Zioba, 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 jak fajnie.
Widzę, widzę.
<laughs>
<laughs> Ale tam poleciałeś.
O, literka A wyszła chyba.
Ty, chwila, chwila, te samoloty tu były?
Chyba nie, nie kojarzę ich w ogóle.
Też nie kojarzę ich tutaj w tym miejscu. Czekaj, no a może?
Możesz U F O zamówić stąd, czy nie?
Nie no. Chyba nie.
Kurde, ja już nie pamiętam skąd U F O. Znaczy U F O tutaj, nie?
Nie, nie można.
Ale...
Dowiemy się, dowiemy się, powiedzą nam.
Do, do, dowiemy się, no.
Powiedzą nam. Chodź, słuchaj, dzisiaj, yy, dzisiaj musimy naprawić jedną rzecz, ponieważ ją zepsuliśmy, więc, więc zapraszam cię, wsiadaj do mnie.
Polajkuję ten komentarz. Co my takiego zepsuliśmy? Gotowy.
Możesz do tego wsiąść?
<laughs>
Na pewno nie w taki sposób, okej.
Ja nie wiem jaki... Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj.
Złap się po prostu mnie, złap się.
Dobra, o, jest.
Dobra, już jedziemy.
Idealnie teraz, widzisz?
No, idealnie po prostu.
Na podejściku jestem, mogę teraz <laughs> jechać tobą.
Wspaniały podejścik. Słuchaj, musimy wrócić do bazy, bo ostatnio w niej przegapiliśmy jedną rzecz.
No. Najważniejszą rzecz jakąś.
Naj, nie, no, może nie najważniejszą, ale jednak dosyć ważną.
Dobra. No to najważniejszą w takim razie.
Puf, dobra.
Kliknij guzik, mój giemku.
Czekaj, bo mi nie wychodzi. O, już, dobra. <laughs> Jaki giermku.
No gielmek.
Jezu, czemu to tak skacze?
Nie wiem. Turbulencję czuję, albo doble ma te, amoly ma doble.
<laughs> Co się dzieje? Jedziemy!
Uuu, ała.
Uuu! O nie! Maciek! Maciek!
Zgniotą cię!
Maciek! O, o. Maciek, musisz kliknąć przycisk. Maciek, musisz przycisk kliknąć.
No klikam się zaciął.
Nie, ten na górze! Na górze windy.
Na górze windy?
No widzę, że stoisz przed windą! Na windzie, na windzie, no!
A, tu. A nie ten boczny? O kurde, o kurde, ale szybko, szybko, szybko.
Nie, ten, o. Dobra. Działa. <laughs> Dziękuję.
A ten guzik po co jest w takim razie?
<laughs> Do przywołania windy.
Aha, dobra, kumam.
Słuchaj, musimy iść tutaj, bo ostatnio tutaj, jak byliśmy na strefie małych doktorów, yy, musimy pójść tu jeszcze raz.
Siema. No. Czemu?
Zapraszam cię.
Siema. Jestem gotowy, żeby się zmniejszyć w Stewart malutki.
No, no. Ja też jestem gotowy. Teraz mamy swoje prywatne ubrania, a nie jakieś tam inne ubrania.
Stewart malutki!
O tak. Słuchaj, i teraz, teraz kwestia jest taka, że musimy się, ja nie pamiętam gdzie to było, ale musimy się wrócić gdzieś tam, gdzie było takie przejście z...
Go, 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 go!
Yy, jak to nazwać?
Gdzieś tam, gdzie było przejść... Ej, buciki podwójnie nie skaczą.
W którymś... Chyba tu było, tak mi się wydaje.
Ale musisz opisać mi sytuację.
O, rzeczywiście! Rzeczywiście nie skaczą podwójnie. Ej, to jest bug, to jest zepsute, zepsute, zgłaszamy to.
No zepsute. To jest zepsute. Zgłosimy do dewelopera.
Tak, zgłosimy do... O, tutaj, dobrze pamiętam, tutaj. I teraz gdzieś, podobno w tym miejscu, Maciuś, jest y, wejście ukryte.
Tu je... Tak? Wejście... O, o kurde.
Jakieś ukryte wejście jest gdzieś, tak.
Na dole coś widzę, coś się świeci.
Gdzie na dole się świeci?
No tu. Odblokow... Coś tutaj mam.
Gdzie? Czekaj, gdzie?
Nie wiem, co to jest, podniosłem.
Gdzie? Gdzie ty jesteś? Gdzie?
Na dole siamem.
To są artefakty! To artefakt jest!
Artefakt?
O, to znalazłeś pierwszy z artefaktów tak naprawdę.
I, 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 prezent, prezent, prezent.
O, pa, i prezent jest! Ha!
Daj się.
Pre, no i nice. Dobra, to, to, to trzymaj to w takim razie.
Dziesiąty prezent.
Aha, tylko, aha, musimy tak przejść.
Dobra.
<laughs> Okay. Wydaje mi się, że to będzie wyżej po prostu.
Dobra.
W jakiś sposób.
Ale to mam trzymać cały czas? Pójdziemy to później oddać?
E, trzymaj, tak, tak, pójdziemy to oddać.
Dobra.
Tylko ja się rozglądam, czy tu nie ma jakiegoś wejścia przypadkiem. Pamiętaj, że... Oje.
Ja nie wiem, czy ja to nie, nie zgubię.
No, a, bo, aha, bo tu mogliśmy zejść. <laughs> Liczę na to, że tego nie zgubisz.
Ja się, ja się boję.
Tu musisz przejść na drugą stronę, Maciuś. Przeskakuj, dawaj, no, no, no.
Eh, no i dupa. No i jeszcze na sam dół.
Ta, spoko, ale tam jest wejście.
Na sam dół spadłem.
Na sam dół spadłeś?
No.
Dobra, to, to wejdź tu wyżej, a ja w tym czasie zobaczę, gdzie jest to takie dziwne wej- wejście, przejście.
Oj, oj, no ja nie, ja jestem, ja nie pod... Wejście psie. I wiesz co, ja zostawię to jajko może u góry.
W sumie możesz je na dole zostawić też, to nie jest problem większy. Nie, tu nie ma przejścia.
Nie ma przejścia, bo tutaj...
Hmm.
A, no znowu spadłem, no.
Co?
Ja nie rozumiem.
<laughs> Gratuluję ci.
Ciężka gielka, ciężka.
Brawo.
Czekaj, jeszcze raz muszę. Gdzie była ta dziura, w której przyszliśmy?
Na samym dole. O, i my tu wyszliśmy, tak.
Na samym dole? Nie.
No chodź, zostaw to. Potem to weźmiemy.
Dobra, zostawiam. Ja przez to krzywo chodzę.
Zostawiaj, na spokojnie, chodź. Tak. Ja czekam na ciebie na tym piętrze, bo tu, bo to będzie wyżej.
Tu?
Tak mi się wydaje, bo... I, idziesz do mnie?
Gdzie ty jesteś?
Wyżej, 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 wyżej jeszcze.
Ej, poczekaj, coś znowu odkryłem.
Jeszcze wyżej.
Coś tam jest. A nie, to sieć pajęcza.
Dobra, to zaraz. Chodź.
Dobra, idę do tyłu, idę do tyłu, cofam się, kocie.
Na razie cię nie widzę.
No dobra, bo, bo ciężko się wchodzi do góry.
<laughs> Bo spadłeś, rozumiem wszystko, okej.
Nie spadłem, idę, zioba, widzisz, jestem na piętelku. Gdzie jesteś?
Dobra, i teraz piętro wyżej, piętro wyżej musisz wejść.
Tu jest kładka.
I skoczyć?
No, na prawo, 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 no do końca i po lewo.
Dobra.
No, no, no i patrz.
No i idę.
My tu byliśmy.
Czekaj. E, dobra.
Czekam na ciebie, patrz.
I do góry.
My tu byliśmy, nie? I patrz, i my tu poszliśmy, bo my szukaliśmy tych doktorów, nie? A zobacz, tu jest jeszcze przejście.
No. Ale doktorzy byli ważni.
Zobacz, widzisz? Patrz.
O kurde.
Widzisz? I tu jest przejście.
O kurde, jeszcze wyżej musimy iść?
A i są drzwiczki, patrz, rzeczywiście ty! Są drzwiczki.
Czekaj.
Tam chyba nie ma przejścia.
O, bez kitu, ty, co?
Tu są drzwiczki, no. I...
Mlówka Z tu mieszka?
O!
O kurde, szpajdel!
<laughs> O Boże! Gdzie ona jest? Tylko się odwróciłam na sekundę. Pomóż mi znaleźć moją córkę. Musi być gdzieś w tym laboratorium.
No nie.
O nie. Mogę coś dla ciebie zrobić. O kurde, find baby spider. Ale mają tu mieszkanko, kurde, nie? Ty. Strefa kuchenna.
Ona mnie wyrzuciła na sam dół!
Gdzie? Co?
No zobacz, jestem na samym dole!
Ale dlaczego, dlaczego, dlaczego cię wyrzuciła, co?
I to, ej, ej, bo to co znalazłem to nie artefakt, tylko ta ciulka.
Nie no, żartujesz co za mnie.
I ona spadła, tak?
Czekaj, idę. To nie jest córka, nie, to jest artefakt, bo było mówione, że coś się świeci. Gdzie ty jesteś?
Tu, ciulkę trzymam jej.
Chodź. Yy, czekaj, nie, musimy wejść w...
No zobacz.
Nie! Ale córka będzie żywa raczej.
No to jest jej ciulka!
<laughs> A nie.
Nienalodziona jeszcze.
Ta, raczej nie, raczej nie o to chodzi. Mi się wydaje, bo było napisane, że musimy ją znaleźć w laboratorium, to nie byłoby obok. Zna- zanieśmy to sobie do tego, do kopuły, tam, do mikrofalówki, a my musimy znaleźć miejsce.
Dobra. Do mikrofalówki. Nie, nie będzie działać mikrofalówka, bo to się teleportuje samo, no.
Nie, zostaw to tu po prostu, zostaw to tu.
No i nie będzie to później tutaj, mówię ci.
Niech sobie leży. My to przyjdziemy po to, przyjdziemy po to, mówię ci.
Nie będzie tego, ktoś zabierze.
Nikt nie zabierze, niech sobie leży, chodź. Idziemy, weźmiemy auta i się rozejrzymy jakoś. Nie wiem co prawda, gdzie to może być, ale no.
No. Weźmiemy auto i się rozjeździmy, no.
Zapraszam. Dobra, jedziemy. To nie jest co prawda...
I już ktoś ukradł. A jest, dobra, jeszcze jest.
Czy... A czekaj, a tu, tu nie byliśmy w ogóle ostatnio.
W ogóle.
Czemu tu nie byliśmy?
No bo tutaj nie trzeba było wchodzić.
Ale nie, w sensie...
Nie było tego w misji, to nie musieliśmy przyjść.
A, a może tego w ogóle nie było? Ja, ja tego nie kojarzę.
A było, na pewno było, nie wiem.
O! Ale byli... Nie, my tu nie byliśmy. I tu jest pająk.
Tup, tup, tup.
Ty, i tu, tu jest pająk.
A jest, mały Lili.
<laughs> A my tu nie byliśmy! O, come on!
A czemu to się nie rusza?
No.
I can't resist.
E, I can't resist. Nie, <laughs> nie może się oprzeć dobremu kawałkowi pizzy.
No nie, no.
<laughs> Możemy też grać. Siu. Proszę bardzo.
Kostki, dobra.
W Łublińczyka.
Warcaby, um, umiesz grać e, wa, wabliczyka?
Wabliczyk. <laughs> Tak, pająkiem będziemy grać.
Niu, wszystko ci zbijam. Kto pierwszy zbije wszystkie pionki.
Ała! Maciek, chodź, musimy zawieźć ją do mamy.
Ja... Dobra. Dzień dobry pani mamusiu. Ja już znalazłem pani pajączka, zaraz kolega doniesie. Spokojnie, poczekamy tutaj laziem. Na spokojnie. Nie denerwujmy się, wszyscy są spokojni, prawda, pani pajączku?
Tak, wszyscy są, wszyscy są spokojni, wszyscy wiedzą, że, że nie ma się co denerwować.
Bo this is the wobbly life, it's a wobbly life.
<laughs> W takich grach komputerowych. Przy grach komputerowych, no.
Nie ma co się denerwować w psiglach komputerowych.
W sensie... Tak, że, że spadłem już cztery razy.
Idzie, idziesz już cztery razy już padłeś?
Nie, nie, żartowałem po prostu. Dobra.
No dawaj, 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 już jesteś blisko, już mnie, już to czuję.
Jestem!
O, widzi?
Uf!
Mamy.
Dostarczona! Dziękuję ci bardzo serdecznie za znalezienie jej. O, trzymają ją na głowie.
I co teraz?
Kiedy cię nie było, zrobiłam ci to coś. Jumper? Co to jest jumper?
Zeskoczyła mi na głowę.
O! Mamy ubranie! Możemy się iść przebrać. Find the baby spider.
O kurde, super.
No kurde.
Let's go!
Tyk, tyk, tyk.
Ała, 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 ała.
Let's go!
Na sam dół miałem skakać czy gdzie?
Idziemy. Yy, tak.
Dobra, bo tak zrobiłem.
Dobra.
Ty posiadłeś na samej górze chyba, co?
Ja już jestem, ja już jestem przy wyjściu.
Ja już biegnę do ciebie, idziemy sprawdzić strój nowy.
Dobra.
Tup, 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 ała.
Idziemy jeszcze jajko zebrać, bo gdzieś tu powinno leżeć.
Nie ma jajka?
Nie no, sprawdzałem tylko, czy jest, ale jest.
Jest czy nie ma?
Jest normalnie, jest, jest wszystko.
Jest, dobra, dobra, super, udało się.
Dobra.
O kurde, to się uda. Tu, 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 tu.
Siup, jest jajko, jestem ja, idzie Maciuś, zapraszam Maciuś.
No, no. Czekaj, bo muszę wskoczyć. Muszę wskoczyć.
Ty nawet wskoczyć nie możesz bez niczego w rękach. <laughs>
No bo ciężko, bo ciężko.
Nice.
Dawaj, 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 dawaj.
No co ty tam robisz?
No ciężko się idzie, no ciężko się idzie.
<laughs> Okej.
A jajko też się powiększy?
Powiększamy się, Maciuś. Nie. Jajko pewnie będzie duże, ty.
No.
Zobaczymy. Je, zobacz, jakie jajo! Maciek.
O, jakie duże te jajko jest.
No, zobacz, jakie jajo mam.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, jest super to jajko.
Właśnie ty! Tam jeszcze będziemy musieli wrócić, bo tam jeszcze można robić te różne eksperymenty i tak dalej.
Cio. No.
To jeszcze trzeba będzie zobaczyć z tym wszystkim.
Ty, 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 ty.
Ale na razie... O.
O co, co to? Co to?
<laughs> To wózek.
O kurde, on wybuchł chyba.
Nie mam... O! <laughs> O!
O! O kurde, ale się pojawił.
Jedzie z nami!
Lol, ale grubo.
Nice! Dobra, czyli uda nam się... Aha, musimy... Ale chwila, teraz musimy to dostarczyć chyba do tego, do muzeum, nie?
No, nie wiem.
Tak mi się wydaje.
Siema panu.
Ty.
Chodź.
Zrobiliśmy to głupio. Ale głupio to zrobiliśmy.
Czemu? Czemu?
Bo mogliśmy... W sensie polecimy helikopterem, ale mogliśmy U F O wezwać, nie? Jak już tu byliśmy.
A.
No. Żaden problem.
Myślisz, że coś dostaniemy za to?
No liczę na to, że coś odblokujemy w takim razie.
Musimy dostać super nagrodę, bo super jajko znaleźliśmy.
Dobra.
Dzień dobry, mamy jajeczko.
Mam z nim gadać? Czy mam tu stanąć?
O, well done.
O! You found an artifact! O, i pole... <gasps> Jest animacja, od razu nam pokazuje gdzie!
Uuuu.
Nice! A to był komar, nie pająk, ty! <laughs> To był komar! W tym, w bursztynie!
<laughs> W moim świecie cały czas to był pajączek.
Yeah! Jeden na pięć. A mosquito fossils in amber fossil. Chyba. Da... A dlaczego to jest zakładka dinozaury?
Aha.
Że z ery dinozaurów?
No bo to jest prehiros, prehistoryczny.
Prehistoryczne. Ale powiem ci, teraz jeszcze zostało nam jedno. Przetestować nasze ubranka. Dobra, ja odpalam silniki już w międzyczasie, jak ty przychodzisz.
Gotowy.
Dobra.
O.
O! Co było? Latarnia po drodze jakaś pojedyncza? Co jest? Zostaliśmy oszukani, Maciuś.
No to nieźle bohatersko pierdnęliśmy w tym wszystkim.
No, troszeczkę. Ty w ogóle to jest basen, nawet nie wiedziałem, szczerze mówiąc.
Swimming pool.
Swimming pool. Swimming pool, dobra.
Swimming pool.
Bierzemy sobie to, co udało nam się w ostatnim odcinku odblokować.
Samochód.
Tu jest.
Najszybsze, najlepsze, najładniejsze.
Pyk.
Ała.
Czemu jesteś przewrócony? Co się stało?
Skoczyłem z wysokości.
Aha, rozumiem. Jedziemy do domu, Maciuś!
Go, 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 ale szybko.
Uuu! Jasne, że szybko. O, o!
Szkoda, że to jeszcze skrzydeł nie ma. O, chcesz wyskoczyć?
Czekaj. No jasne, że tak. Musimy wyskoczyć.
Dobra. Dobra, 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 dobra. O nie, nie.
O nie! Dam radę! Uuu! <laughs> Daliśmy radę!
Dobra.
Nice!
Ale myślałem, że będzie to delikatnie lepiej. A na rondzie chcesz zawrócić, czy tyłem?
<laughs> Tyłem.
Dobra. Okej. Ale szybko pędzimy, kurde, beczki szybko pędzą.
Pędzą beczki! Proszę bardzo. Cyk, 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 cyk. W drugą stronę niż normalnie. Zobacz, jak pięknie.
It's a wobbly life.
Siu. O, jeszcze trochę. Tam ktoś jedzie na tym. Oblejmy ją trochę.
<laughs> To bezpieczne, to bezpieczne.
<laughs> Toksycznymi odpadami. A to drugie auto!
O, to moje.
To twoje!
No.
<laughs> Idziemy na pająka.
<laughs>
Aha, chwila, możemy jeszcze iść spać, żeby było bardziej widać. Ej, to w sumie, ej, to w sumie dobrze zacząłem.
Czemu?
No, a, poszedłeś, okej.
A, bo chciałeś tamtędy, no dobra, chodź.
Chciałem, nie chciałem ci pokazać, że na pająka, bo na pająka w sumie byłem na początku, nie?
A no byłeś na pająka, no. O, poduszka mnie dusi!
Byłem takim pająkiem trochę.
Poduszka mnie dusi! Poduszka!
Jakim cudem poduszka cię dusi?
Idź spać szybciej, poduszka nie dusi!
Idę spać, już! Mi też się wykrzywił kark lekko.
No, a mi poduszka dusiła faktycznie.
O, gubli bubli. Gubalabali bibi bubu. Dobra, czas zmienić strój.
Cześć, Flipuś.
Ehm, co my odblokowaliśmy? O, tu jest, a czapka?
Pajączka!
O kurde, spo... spodnie są do tego? Nie, to nie są te spodnie. Nie ma, nie ma spodni do tego.
Bo pająki chodzą bez spodni.
Tak.
Zielaś blat, pająk przyjdzie. Dobra.
Siema.
<laughs>
<laughs> O, nie masz czapki!
Nie założyłem specjalnie. Dobra, założę ją.
Zobacz, zobacz jaki brat. Ale teraz mamy poczwórną moc łapania.
Dobra.
Teraz można zrobić It's wobbly wobbly life!
A, it's wobbly wobbly life, zobacz, it's wobbly wobbly.
<laughs> It's wobbly... O, jak pająki! Nie, czekaj, ty źle zrobisz pająka, patrz. Pająk musi być w, zawsze w rogu.
Pająk zawsze musi być w rogu. One sobie tak randomowo nie siedzą, muszą być w rogu.
Jestem. Dobra, jestem w logu.
Jesteś jak prawdziwy pająk, idealny pająk. Teraz możemy poczwórnie zagrać. O tak. Na cztery łapy.
Super glass.
O tak. Bum. O Jezus, ale aż keyboard zabrałeś. Dobra, Jezus. Przepraszam. Ten, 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 ten. Piękny Maciuś V R, pająk.
Te, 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 te.
Piękny gratająk. Cokolwiek.
Te, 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 te.
<laughs> Uwaga, robię trik. A chwila, ej, teraz to nawet jak pająki, w sumie legitnie mamy podwójny skok.
No tak słabo to wygląda, ale i super.
Dwa pająki, Wobbly Life. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Cześć!